Witamy Was w pierwszym odcinku Klasykiem przez życie. Znajdujemy się w Łowiczu u Rafała, który opowie nam o swojej pasji, swoim samochodzie i o tym, jak się stał jego posiadaczem.
Cześć Rafał.
Witam, witam.
Pytanko pierwsze do Ciebie mamy. Skąd ta pasja?
Pasja się stworzyła już jakiś czas temu. Tata mój był mechanikiem samochodowym w latach tam 80. Później tam no, ze względów trochę i zdrowotnych i innych sytuacji musiał się wycofać z tego. A ja już wtedy jako mały brzdąc biegałem tu po podwórku i te samochody po prostu typu duże Fiaty, Żuki, Nysy, Tarpany, ewentualnie jeszcze Robury nawet przyjeżdżały, nie? No i tam zawsze gdzieś tam się przy tych samochodach grzebało i tak to powoli, powoli zostało. Te samochody zostały praktycznie już wycofane tu od nas. A gdzieś tam w głowie jakiś pomysł był, żeby jakiś ten samochód tam gdzieś sobie tam stworzyć, nie? No i kiedyś się napotkała sytuacja na kupno syreny Bosto. No pojechaliśmy, syrena w ciężkim stanie, ciężkim stanie, ale jest przywieziona, schowana na razie w garażu, czeka na swoje 5 minut. Myślę, że ten czas nadejdzie. A na chwilę obecną po jakimś czasie trafił się ten oto żuczek. No i co, pojechaliśmy, obejrzeliśmy, był niedaleko praktycznie, bo też z Łowicza, przyprowadzony do Łowicza. No i po pierwszym, że tak powiem, oględzinach od razu już było wiadomo, że zostanie przyciągnięty na plac, ogarnięty. No i do dzisiaj nim jeździmy, nie?
A powiedz nam, jakieś naprawy już przeprowadzałeś w swoim aucie?
To znaczy tak, Żuk jak był kupiony, miał zatarty silnik. Poprzedni właściciel po prostu go przyprowadził, nie posprawdzał nic i odpalił go na wolnych obrotach, go zostawił, poszedł do domu, wrócił po jakimś czasie, samochód już się zatrzymał wtedy, po prostu nie było oleju, silnik stanął. Silnik był nienaprawiany, był założony drugi silnik, był kupiony drugi, przełożony był drugi. No i ogólnie tam jakieś takie po prostu raczej, że tak powiem, no żeby doprowadzić do stanu jazdy, ulepszone, ogarnięte, no tak żeby jeździł. No teraz w najbliższym czasie trzeba jeszcze zrobić hamulce, ale to powolutku do sezonu zdążymy.
Czyli sam naprawiasz swoje auto.
Tak. Przy pomocy taty, bo no mówię, no to akurat na tych silnikach się zna, na tych rzeczach się zna. No ale raczej wszystko tak, samemu we własnym zakresie i tak to wygląda.
Czyli można powiedzieć, że tata zaszczepił w tobie pasję. A powiedz nam, który to jest rok tego żuka?
Żuk jest z 78 roku.
O proszę, to już swoje lata ma.
Swoje lata ma, jest nawet starszy troszeczkę ode mnie, o rok.
Też mam ten problem z samochodami, że są starsze ode mnie.
<laughs> Dokładnie.
I powiedz mi, jeździsz tak nim na co dzień, czy tylko po zlotach na przykład?
Jeździmy na co dzień też, jeździmy nieraz i do pracy się wybieramy nim i coś trzeba przywieźć, przewieźć, czy komuś w rodzinie coś tam przewieźć, czy coś, to jeździmy nim na co dzień też. No i na zloty też oczywiście pokazujemy go dalej, niech ktoś go też ogląda, nie?
No na tym to też polega.
Powiedz nam, jak to wygląda technicznie? Jaki tutaj masz silnik, jaka skrzynia?
Samochód jest z 78 roku, tak jak wspominałem, silnik jest 2-litrowy, 2.1, tam 2120 pojemności benzynowy, S21, tak.
To ten słynny silnik z Warszawy, M20, tak?
Na 3, no to jest ten M2, S21 silnik, tam był już dolnozaworowy chyba, jeszcze były te silniki w tej Warszawie, a tu już jest górnozaworowy, też rzędowy silniczek, skrzynia jest trzybiegowa i co ciekawe jeszcze jeździ na prądnicy, tak jak było oryginalnie, nie ma alternatora, nie było nic przekładane.
Aha, S21. Tak, były dolne, a tutaj
Zastanawiam się, jak zamontować w nim radio, ale no trzeba by poszukać odpowiedniego egzemplarza z tamtego czasu i może coś tego się wtedy z tego zrobi.
Pewnie jakieś safari czy coś i by się udało.
No dokładnie tak, coś w tym stylu, coś w tym stylu, no.
myślę, że do ogarnięcia to
Myślę, że to jest do ogarnięcia. No dobrze, to może pokażesz nam, jak on jeździ.
Nie ma problemu, no już odpalamy i oglądamy.
Super. Powiedz nam, Rafale, jak się jeździ takim żukiem?
No jeśli trzeba troszeczkę uważać dookoła, bo jest, że tak powiem, samochód wysoki, opony są jakie są, ale powolutku dajemy radę, no nie jest źle, nie jest źle.
No co prawda to nie jest sprinter, ale można. Przydaje się takie auto do przewozu rzeczy na przykład.
Przydaje się, można przewieźć szafkę, nie szafkę, wiadomo, że to nie są duże gabarytowo rzeczy, dlatego że no ta paka też nie jest jakaś taka jak w tych nowych samochodach, sprinterach tego typu w ogóle, bo no tam są dużo większe powierzchnie i można inaczej to wszystko załadować. Tu jest wysoki samochód, ale satysfakcja gwarantowana.
Dokładnie, a powiedz mi, jakie jest odczucie ludzi, jak widzą żuka na zlocie na przykład?
To znaczy to wygląda w ten sposób, że każdy się przyjdzie, popatrzy, no i powspomina, że u dziadka na wsi takim się jeździło, do sadu jabłka się zwoziło, a to u cioci, a to u dziadka, no gdzieś tam te samochody zawsze to w naszym kraju się podziewały, jeździły po wsiach i w ogóle pracowały. Tak samo jak i w miastach, na taksówkach i dlatego też jest ten kogut na dachu, żeby go po prostu wziąć pod tą stronę troszeczkę, że tak powiem, przypomnieć ludziom, że takie samochody były. No i na pewno jest zadowolenie ludzi, jest, cieszą się, oglądają, wchodzą do środka, na pakę przede wszystkim. O, ławeczka jest z tyłu, można usiąść, jak to za dawnych czasów było, nie?
No tak, tak się kiedyś jeździło. Dokładnie.
Jakie plany w ogóle na przyszły sezon? Jakieś imprezy, wystawy?
Znaczy jeden jest duży plan, byśmy chcieli wystąpić w rajdzie Koguta. Nie wiem, czy damy radę zrealizować, ale może z kimś pojedziemy, zobaczymy, nie wiem, jeszcze zobaczymy. No na pewno tu gdzieś w okolicach będziemy chcieli się poruszać po zlotach, pokazywać się. No i może jakąś małą grupę w Łowiczu coś stworzyć, coś, jakieś spotkanie w Łowiczu stworzyć. No na pewno byśmy coś takiego chcieli zrobić.
No pomysł, nie oszukujmy się, jest bardzo fajny. Fajnie też jest edukować młodzież, że kiedyś były takie pojazdy. Zresztą jesteś tego najlepszym przykładem, że twoje dzieci są mocno zaangażowane i lubią z tobą jeździć.
Tak, dokładnie tak. Córka starsza, no, to ona już od dłuższego czasu na tych zlotach ze mną jest zawsze, praktycznie zawsze no, jest ze mną. No syn tak samo, też się cieszy też, ale no musimy pomyśleć też o czymś takim, żebyśmy mogli wszyscy sobie razem jechać, nie? Bo tu jest aby, no bo to niestety, Żuczek jest dwuosobowy. Dawniej można było wsiąść na krypę, że tak powiem, z tyłu sobie jechać na pacę. No w tych czasach no przepisy nie pozwalają na to. No i będziemy myśleć o czymś jeszcze, żeby coś to w ten sposób, żebyśmy mogli gdzieś się wszyscy wybrać.
W coś w ten sposób ugryźć temat. A jakie to autko, myślisz?
No myślałem na stary Fiacik 126P, nie? Ewentualnie mój pierwszy samochód, którym się uczyłem jeździć, którego miałem, to był Wartburg. I jest jeszcze taka troszeczkę, że tak powiem, zajawka, może jakiegoś Wartburga gdzieś byśmy dorwali, ale no zobaczymy, zobaczymy.
No czas pokaże. Oby się udało, wiadomo, bo niestety teraz rynek klasyków jest strasznie cenowo poszło wszystko tak w górę, wiadomo, moda napędziła tą koniunkturę.
Dokładnie, dokładnie tak. Chyba że może się uda, bo jeszcze jest taki pomysł też, żeby zamiast kupować coś nowego, ruszyć z odbudową naszej syreny, nie? Może to by było też fajne by było, bo jest dla czterech osób miejsce są. No i myślę, że to by był też niezły pomysł, a syrenek, nie oszukujmy się, jest coraz mniej, nie? Tym bardziej Bosto i w ogóle, nie?
Dokładnie, z tych syren Bostą się bardzo mało ostało. No i tutaj widzą Państwo przebitkę. Można normalnie jechać tym samochodem. Też odnoszę takie wrażenie, że ludzie na pewno machają ci na ulicy.
Tak, tak, tak. Zdarzają się takie sytuacje, bo no mówię, tych samochodów jest już coraz mniej. Naprawdę jest ich coraz mniej. Dużo ludzi kupuje też żuki, ale blaszaki, pięcioosobowe, dziewięcioosobowe, żeby się mogli bardziej poruszać. Ale myślę, że taki też jest fajny i ja jestem z niego zadowolony.
No, na pewno coś w sobie ma.
Dokładnie, dokładnie tak, tak. Jak każdy nasz stary pojazd, nie?
Dokładnie, no to jest nasza rodzima motoryzacja. Jej nie przybędzie.
Tak, tak, tak. No tym bardziej, że już od lat jest nieprodukowany, więc trzeba dbać o nie i szanować i tyle. No, pieścić, pokazywać i cieszyć się nim.
Dokładnie, kultywować naszą tradycję.
Powiedz nam jeszcze, Rafale, jakie są hasła związane z Żukiem?
Chyba takim najbardziej znanym tu w naszych okolicach, w Polsce w ogóle hasłem, jest hasło ratujmy żuki, bo zostały ostatnie sztuki.
No i Żuk król dróg.
Tak, dokładnie tak, no.
No i dobra, tym optymistycznym akcentem żegnamy się z Państwem i do zobaczenia w następnym odcinku.
Mój żuk, mój żuk przemierzył wiele dróg. Babcia, dziadek, ty i ja, każdy go zna. Mój żuk, mój żuk przemierzył wiele dróg. Wsiadaj z nami też i ty. Raz, dwa, trzy.